O właśnie, powiedziałeś ciekawą rzecz, aby uśmiech był.
No dokładnie, no bez uśmiechu nie da się nic. Dzień dobry.
O, dzień dobry, a to dotyczy naszej rozmowy. Ten uśmiech.
Dokładnie, no.
I masz dzisiaj uśmiech ze sobą?
Mam, tak. Wczoraj przeprowadziłem rozmowę z takim też widzem, y, który zaoferował mi pomoc, tak.
Pomoc. A, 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 a poczekaj, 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 to za chwilkę. To była tylko próba mikrofonu.
A. <laughs>
Czy ty, Patryk, w ogóle pamiętasz to miejsce?
Tak, no to miejsce bardzo dobrze pamiętam. Ty raczej chyba też.
No właśnie, wyrzucono nas stąd.
<laughs>
I tak.
No, ciebie z, z Irokezem, bo nas wyrzucono po drugiej stronie.
A, no właśnie, to mi się już te,
Nas tam koło tych skrzynek, nie?
mi się już te miejsca, z których mnie wyrzucano, mylą. Wiesz co, tak sobie postanowiłem, że jeżeli panowie przyjdą, to już się nie będę sadził, tylko po prostu grzecznie powiem Entschuldigung, albo jakoś tam inaczej i po prostu wyjdę, bo tu nie ma co w ogóle z nimi zadzierać.
No i tak doprowadzą do tego, że wyjdziemy i tak, i tak, także to nie ma sensu.
No tak, a też nie ma sensu dochodzenia jakichkolwiek praw, praw przechodnia, no bo jako przechodnie chyba mamy prawo sobie tak siedzieć pod ścianą. Jak ci się wydaje, że nie, nic złego nie robimy w ten sposób?
No, teren U Bana, więc y, chyba nie możemy, mają rację. Y,
Myślisz, że nie można tak sobie siadać po prostu na U-Bahnie? A co to komu przeszkadza?
Nikomu to nic nie przeszkadza, po prostu y, im to przeszkadza. <laughs>
Wiesz, żebyśmy śmiecili, jakoś zakłócali porządek, wiesz, śpiewali, to może tak.
Tak.
To też ciekawe jest, że nas wyrzucano, a tamtych miglanców, co tam mieszkają po drugiej stronie, nie.
A więc właśnie to się o nich rozchodzi. Oni nie szanują y, śmiecom, a my na tym cierpimy, tak?
Mhm.
I gonią wszystkich. No to jest to właśnie. Odpowiadamy za kogoś.
Patryk, opowiadaj, bo coś się wydarzyło ciekawego.
Tak, wczoraj rozmawiałem z jednym z widzów, spotkałem się, zaoferował mi i mieszkanie, i pomoc w substytucji. Z tym mieszkaniem to boję się, bo wiadomo, no, zaufanie, wolę poczekać, ale zaproponował, skoro chcę z tym skończyć, chcę spróbować, to od jutra zamiast y, mojego leku przejść na substytucję i zdecydowałem się zaryzykować. Dlaczego nie? Chcę, spróbuję, dlaczego nie?
Mhm.
Nic nie stoi na przeszkodzie.
Powiedz mi taką rzecz, bo chcę się upewnić, to jest widz kanału.
Tak, tak.
Czyli on z tobą złapał kontakt za jak gdyby pośrednictwem filmów.
Tak, kiedyś był, yy, też opowiadał, proponował, ale yy, tak zlekceważyłem go. Yy, teraz też był ostatnio, myślałem dużo na, na ten temat, z Irokezem też gadałem, ale wszystko tak dziwnie to wyglądało, że zbyt pięknie i w ogóle myśleliśmy, że złe intencje. Zaryzykowałem, spotkałem się z nim wczoraj, no i mówi, skoro nie chcesz yy, u mnie w pokoju mieszkać, co by mnie to kosztowało pięć euro za noc, to mówi, to po prostu spróbuj na tą substytucję przejść. No i od jutra tak zrobię, dlaczego nie?
Czyli oferta polegała na tym, że mógłbyś u niego spać i płaciłbyś za to pięć euro za dobę.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Czyli sto pięćdziesiąt euro miesięcznie. Wiesz co, czy nie ma w tym czegoś, nie, czy nie ma tu jakiegoś podwójnego dna?
A więc właśnie dlatego, jeżeli chodzi o to mieszkanie, stwierdziłem, że nie, bo, bo właśnie mam takie obawy, a jeżeli chodzi o substytucję, dlaczego nie? Przecież zawsze mogę udać się i kupić to, co codziennie kupuję.
Ale
Żadnego ryzyka, a, a może jednak ma dobre intencje i okaże się, że
bo ja rozumiem, że ty tę osobę też poinformowałeś, że nie chcesz skorzystać z oferty mieszkania, dlatego że masz obawy. Ty mu to powiedziałeś.
tak, tak, tak.
I jak on na to zareagował?
Zrozumiał, zrozumiał, powiedział, że rozumie to, że nie dziwi mi się też, tak? Także no, to mnie przekonało do tego, że warto może jutro przyjść na tym lekkim skręcie i, i zażyć tą substytucję i, i spróbować, dlaczego nie?
Czy to jest osoba, która też miała, czy też ma ten sam problem, co i ty?
osiemnaście lat jest w programie na substytucji.
Ach, to pamiętam, mówiłeś mi, mówiłeś mi o tym mężczyźnie.
osiemnaście lat. Tak, osiemnaście lat.
Aha.
Pokazywał mi wszystko, taką książeczkę ma, że jest w tym programie od osiemnastu lat, jakie leki bierze.
Ale to od razu wytłumacz mi jedną rzecz. Jak należy traktować osobę, która bierze tego typu substytucję od tylu lat? Czy ta osoba jest według ciebie? Czy ona jest trzeźwa, czy nie?
Substytucja, no moim zdaniem to uzależnia tak samo, ale z tego chyba łatwiej jest wyjść i przede wszystkim nie idzie na to tyle pieniędzy. Te serce właśnie, ta pomoc, on wie, co to jest, wie, co to jest skręt i myślę, że, że warto właśnie dlatego spróbować, bo on to rozumie, nie? Przechodził to samo kupę lat temu i do dzisiaj jest na substytucji, więc
Bo pomysł jest taki, czy idea jest taka, że wtedy, kiedy bierzesz ten substytut, to wtedy nie cierpisz skrętów, a on nie daje ci fazy.
tak, dokładnie. Tak.
Mhm. Czy to możemy spojrzeć na to w ten sposób, że my może nie leczymy tego uzależnienia, ale zmieniamy jakość życia osoby uzależnionej?
No przede wszystkim nie będę siebie krzywdził, to jest raz, dwa, nie będę musiał siedzieć, zarabiać tyle pieniędzy, a trzy, będę musiał jakoś zająć ten czas tak, żeby nie myśleć o tym, ale na to już mam sposób.
Jak ci się wydaje, czy twój organizm w tej chwili wymaga detoksykacji? Czy ty jesteś jak gdyby zatruty produktami metabolizmu?
Powiem szczerze, że nie wiem, boję się trochę reakcji organizmu, ale tak jak mówię, nie spróbuję, nie dowiem się. A wiecznie czekać, chodzić, prosić, załatwiać i nic z tego, wszędzie z kwitkiem albo to nie ma, to, to trzeba czekać. Mam tu okazję już od jutra, spróbuję, dlaczego nie? Nic, nic nie mam do stracenia. Oszukam je, okłamię czy coś, zawsze mogę wrócić do tego, co jest, tak? Zero ryzyka, zero, nic.
Mhm.
Także spróbuję, dlaczego nie?
A jak ci się wydaje, czy tutaj jest jakieś drugie dno tej pomocy?
Na początku myślałem, że tak, ale jeżeli tak o przyjął z uśmiechem, że rozumie to, że, że nie chcę yy, tego pokoju i w ogóle, stwierdziłem, że chyba nie ma złych intencji. A poza tym, no jakie by mógł mieć złe intencje, yy, jeżeli przyjął to, że nie chcę yy, normalnie yy, i w pełni to zrozumiał, tak?
Mhm.
Bo każdy chyba wie, co mam na myśli. Yy, z Tomkiem właśnie na ten temat gadałem, jeżeli chodzi o to mieszkanie, no.
Mhm. A w jaki sposób dawki tego leku byłyby zdobywane? Kto by to finansował?
Przede wszystkim on powiedział, że tym się zajmie, że sprawdzimy, yy, jaka dawka będzie mi potrzebna, żeby przetrwać te pierwsze dwadzieścia cztery godziny. Także no, zobaczymy, zdam się na niego. Będę czuł, że coś się ze mną nie dzieje, dzwonię i zobaczymy, co dalej, tak? Zero ryzyka, w każdym razie, w każdym razie będę tutaj i będę mógł iść i, i kupić, co potrzebuję w razie yy, jakiegoś niewypału czy coś, no.
Patryk, my w tej chwili mówimy o bardzo poważnych sprawach. Czy ty nie miałbyś nic naprzeciwko temu, żebym ja się troszeczkę z tobą poprzekomarzał? No, przyświecają mi takie pozytywne intencje. Mogę?
Oczywiście.
Chodzi mi o taką rzecz. Czy ty podejmowałeś kiedykolwiek próbę odejścia od uzależnienia?
Yy, od odejścia? <laughs> Ograniczenia tak, odejścia nie jeszcze.
A co wiesz na ten temat? Co wiesz na temat procesu wychodzenia z uzależnienia? Chodzi mi o to, czy masz świadomość tego, że no, bardzo ważna jest rola terapeuty, jakiejś grupy terapeutycznej, psychiatry, psychologa, to wszystko powinno być zaangażowane.
No, na pe-
Jak ci się wydaje, czy tu nie będzie tego brakowało?
Znam kilka osób, które są na substytucji i, i wiem, że z opowieści wiem, że to jest bardzo ciężkie. Jestem w jakiej jestem sytuacji i, i na ile mogę, na tyle będę próbował. Wiem, że jak najbardziej psycholog, yy, psychiatra, coś w tym stylu potrzebne, ale myślę, że może wsparcie wasze, znajomych, kuzyna. Yy, Mówię, no ch- chcę spróbować, bo nie ma tu ryzyka. Wiem, że na pewno jest to ciężkie. Każdy, kto opowiada, kto, kto to przechodził albo przechodzi tą substytucję, że to, że to nie jest tak, że, że sobie bierzesz i jest wszystko okej, że to jest walka z samym sobą i, i do tego z bólem.
Mhm.
No. Spróbować chcę. Muszę.
To jest oczywiście bardzo wartościowe. Przede wszystkim to jest twoja decyzja i na to nikt nie może wpływać. Jeżeli chcesz taką próbę podjąć, to ważne jest to, że walczysz. Natomiast ja w takich sytuacjach zawsze powtarzam jedno, mianowicie osób uzależnionych na świecie jest bardzo wiele. Setki tysięcy, myślę, że nawet więcej. I te wszystkie osoby uzależnione, jak również te osoby, które już od nas odeszły, jak również i te, które wyszły z uzależnienia, one wszystkie przechodziły tę drogę. I ta droga jest dosyć dobrze opisana w literaturze, w procedurach medycznych i mniej więcej wiadomo, ile to trwa, jakie trzeba dać dawki tych leków, jak się z tego schodzi, jak również wiadomo, jak istotna jest rola tych wszystkich innych czynników, na przykład to, żeby mieć dach nad głową. I w żaden sposób nie chcę osłabiać swojego postanowienia, bo ważne jest, żebyś podejmował próbę. Natomiast chcę się zastanowić, gdzie tutaj można to działanie spowodować, żeby ono było jeszcze skuteczniejsze, czyli jak gdyby przestrzec cię, czy też pokazać ci te miejsca, w których inni się potknęli. Czy ja się dobrze wyraziłem?
Przede wszy- tak, przede wszystkim yy, najważniejsze dla mnie jest to i myślę, że to będzie najlepsze, zejść z tego, co jest teraz, czyli yy, siedzieć na kubeczku, tak, yy, i posiadać yy, pieniądze na, na towar, tak. Yy, z czasem naprawdę się zastanowię nad, nad wynajęciem tego pokoju u niego. Na początku chcę zobaczyć, jaki ma wpływ substytucja na mój organizm, tak? Czy, czy po prostu nie będzie mi to wykańczało, bo też tak może być.
Nie wiem, no nie spróbuję, nie dowiem się. Czas pokaże. Na pewno będę potrzebował wsparcia, a nie osób, które będą...
Zrozumiałem, zrozumiałem. Mam się zamknąć.
Nie, masz rację i bardzo dobrze mówisz na ten temat, tak, że to nie jest łatwe. Ale myślę, że ja jestem inny i że mam tyle wiary i siły, że dam radę. Dam radę, dam radę.
Czy nie masz,
Chcę spróbować, a czy dam radę, to Bóg tylko wie.
Patryk, czy nie masz takich obaw, że znów ktoś rozbudził twoje nadzieje i w ostatniej chwili cię zostawi z tym i znów będziesz cierpiał?
Tym razem nie, dlatego że, tak jak powiedziałem, zero ryzyka. Nie nastawiłem się jakoś na to, nie napaliłem jakoś mocno. Pójdę, tak jak się z nim umówiłem, jeszcze dzisiaj się wieczorem spotkamy, albo i po południu, zobaczymy, o której skończymy, porozmawiam. Jeżeli nie wypali, to, to zostanie jak jest. Nie napalam się, nie nastawiam. Co ma być, to będzie. W każdym razie podjąłem tą decyzję, że nigdzie nie będę szedł, mieszkał na samym początku, bo właśnie nie chcę cierpieć, bo, bo znowu coś się okaże, że coś jest nie tak i
Mhm. A inna rzecz to jest taka, czy nie obawiasz się tego, że wtedy, kiedy już rozpoczniesz tę terapię i ta osoba się wycofa wtedy z pomocy ci, czyli zorganizowaniu substytutu, czy wtedy nie będzie taka sytuacja, że zostaniesz na lodzie troszeczkę?
powiem tak, na pierwszy tydzień wiem, że ma y, substytuty dla mnie, tak? Y, powiedział, w międzyczasie będziemy załatwiać i ja sam w międzyczasie będę, y, zobaczę przez pierwsze dwa, trzy dni, jak mój organizm reaguje. Jeżeli będzie ok, sam zacznę jeździć i szukać i wiem, że, że ten substytut znajdę, bo to nie jest jakiś tam największy problem, ale wtedy już będę wiedział, jak na mnie to wpływa, czyli nawet już będę mógł to dalej sam kontynuować, tak?
Mhm. W takim razie może dobrym pomysłem jest wejście na program,
W międzyczasie tak, w międzyczasie mogę i szukać dalej tego programu, no i, i próbować go załatwić.
bo wtedy wszystko byłoby na legalu.
No na legalu tak, tylko czy te... Mówię, muszę spróbować. Nie, na pewno nie będzie wskazany stres, tak? Jeżeli już będę na substytucji. Spróbuję, zobaczę. Boję się tego wpływu na mój organizm, na zdrowie, jak to będzie wyglądało, ale dam radę, no muszę.
A czy możesz przypomnieć widzom, co się czuje, jeśli się odstawi i się nie doda do tego żadnego leku? Co wtedy czujesz?
Jakbyś umierał, no. Jakbyś umierał, brak sił, wymioty.
Słabniesz, no. Po prostu umierasz tak, jakbyś umierał, no. Niemiłe uczucie i niefajne i nie chcę tego, dlatego chcę zobaczyć, jak substytucja wpływa na mój organizm. Mam okazję i spróbuję. Tym bardziej, że nic do stracenia, nic nie ryzykuję, wszystko będzie jak było, nic nie ryzykuję, po prostu nie zażyję rano tego, tylko zażyję co innego. Zobaczymy, jak wpłynie to jutro na mój organizm.
Trzymam kciuki.
No będziesz jutro, to sam zobaczysz.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki.